Makaron tagliatelle z suszonymi pomidorami, cukinią i bazylią.
Jednym z najbardziej znanych właśnie jest tagliatelle, mamy również penne, oczywiście spaghetti, które znamy z domów. Ale najlepiej nadaje się właśnie tagliatella, gdyż dobrze trzymie sos.
Cukinia jest to dar natury włoskiej ziemi. Bardzo delikatna jest ze skórką, kiedy jest młoda, kiedy już jest bardziej dojrzała, jest ta skórka twardsza i wtedy trzeba obierać. My natomiast używamy jeszcze młodej cukinii. Do tego cebulę kroimy w kostkę, czosnek, suszone pomidory. Wszystko podsmażamy. Później dodajemy makaron, świeżą bazylię na końcu i mamy gotowe danie. Teraz będziemy podsmażać cebulę, następnie czosnek. Nie możemy czosnku za długo podsmażać, aby nie nabrał gorzkiego smaku. Będziemy dodawać cukinię. Staramy się ją bardzo drobno pokroić, żeby były cienkie półksiężyce. I wtedy dodajemy cukinię. Czekamy, aż nam się to wszystko podsmaży. W tym czasie też przygotowujemy, kroimy w kostkę pomidora. Wszystko też mieszamy. Jest to taka potrawa bardzo sezonowa, taka wiosenno-letnia, gdyż jest ze sezonowych warzyw, świeżych, nieszklarniowych. Kiedy wszystko podsmażymy, na końcu przyprawiamy odrobiną jarzynki. Nie musimy wtedy ani doprawiać pieprzem, ani solą. I dodajemy też suszone pomidory. Poczekamy na makaron. Makaron tagliatelle jest jednym z makaronów, które gotujemy od 3 do 5 minut. Wtedy mamy al dente, bo już przy rodzaju makaronu jak spaghetti wymaga gotowania od 6 do 8 minut.
Makaron dodamy do patelni, ponieważ mamy go jeszcze delikatnie twardego, ale nam dojdzie właśnie na patelni.
Podsmażamy go lekko z pomidorami, z cukinią, z całą resztą, aby nam się ładnie połączył.
Na samym końcu też krótko przed podaniem, kiedy już wszystko wymieszamy, dodajemy świeżych ziół, bazylię, dlatego aby nie straciła aromatu i smaku. Jeśli chodzi o takie ciekawostki, to wszelkiego rodzaju świeże zioła są bardzo dobre w procesach trawiennych, dlatego warto dodawać czy do zup, do sosów, czy do różnych takich dań makaronowych właśnie świeżych ziół, bo one mają o wiele lepsze walory i smakowe, i odżywcze składniki w stosunku do suszonych ziół, nie?
Nasz makaron jest gotowy.
Dekorujemy bazylią świeżą, pomidorkami koktajlowymi i mamy gotowe danie.
Like the song you can't remember, the one you sing but can never learn.